Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No i moi drodzy, takie dwa wpisy, trochę różne od siebie, ale pokazujące po prostu fantazję protestancką. Pan tutaj Kędzierski próbuje tłumaczyć 5. rozdział, 17. wiersz listu do Rzymian, więc przeczytamy sobie, co pisze 17. wiersz. Jeżeli bowiem przez przestępstwo jednego śmierć zakrólowała z powodu jego jedynego, o ileż bardziej ci, którzy otrzymują obfitość łaski i daru sprawiedliwości, królować będą w życiu z powodu jednego Jezusa Chrystusa, tak? No i oczywiście 17. wiersz, to tutaj grają, prawda, pan Kędziora i tam jeszcze jeden, już nie pamiętam, pisze, że nie można wyrywać 17 wiersza, czy nie można 18 i 19 wiersza wyrywać z kontekstu i odrywać go od 17, więc ja odbijam pałeczkę, panie Kędziora, 17 nie można odrywać od 16, 18 i 19, więc przeczytajmy sobie od 16. Prawda? I nie tak samo ma się rzecz z tym darem, jak i ze skutkami grzechu spowodowanym przez jednego grzeszącego. Gdy bowiem jeden tylko grzech przynosi wyrok potępiający, to łaska przynosi usprawiedliwienie, uwaga, ze wszystkich grzechów, a nie z części grzechów. Jeżeli bowiem przez przestępstwo jednego śmierć zakrólowała z powodu jego jedynego, to o ileż bardziej ci, którzy otrzymują obfitość łaski i daru sprawiedliwości, królować będą w życiu z powodu jednego Jezusa Chrystusa. 18. A zatem jak przestępstwo jedynego sprowadziło na wszystkich ludzi wyrok potępiający, tak czyn sprawiedliwy jednego sprowadza na wszystkich ludzi usprawiedliwienie dające życie. 19. Albowiem jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wszyscy stali się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wszyscy staną się sprawiedliwymi. No i pytany o komentarz pan Mariusz Kędzierski pisze. Cytuję tutaj 17 i 19 wiersz, więc żeby nie przedłużać, nie będziemy cytować, a oto jego komentarz. Na wszystkich ludzi, którzy otrzymują dar łaski i dar sprawiedliwości. No i panie Kędziorski, skąd pan żeś se to wytrzasnął? Przecież 18 wiersz mówi, że sprowadza, że czyn sprawiedliwego sprowadza na wszystkich ludzi usprawiedliwienie dające życie. Na wszystkich ludzi, a ty żeś sobie pan dodał na wszystkich, którzy otrzymują. A czy 18 i 19 werset mówią o tym? Nie.
Więc skądżeż se tu pan wytrzasnął? Skądżeż se to pan wytrzasnął? I tutaj takie pytanie, czy wiara jest darem daną każdemu człowiekowi? Każdy ma możliwość uwierzenia. Tak? Więc jeszcze raz, widzisz, panie, czepiasz się pan 17 wiersza, prawda, a nie widzisz, że 16, 18 i 19 mówią o powszechnym zbawieniu. Więc na jakiej podstawie, cytując 17 i 19 wiersz, wziąłeś sobie, że na wszystkich, którzy otrzymają. Widzisz, panie Kędzierski, do Tytusa jest napisane w liście, drugi rozdział: ukazała się bowiem łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom. 2:11. Widzisz? I poucza nas, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie, sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei objawienia się chwały wiekuistego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. Tak? I teraz mamy w Rzymian oczywiście tych, którzy przyjęli słowo. W 6 rozdziale czytamy sobie, że dali posłuch wierze, oddali się w nieposłuszeństwo, oddali się w niewolę sprawiedliwości. A w liście do Tytusa mamy znów podobną koncepcję, tylko że troszkę odwróconą, bo w Rzymian czytamy o powszechnym zbawieniu i o ludziach, którzy przyjęli zbawienie, natomiast u Tytusa mamy właśnie, że sprowadza, że ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom, ale też dalej w trzecim rozdziale pisze o nieprawych i tutaj jest wiersz 11, 10, 11. Sekciarze po jednym lub po drugim upomnieniu wystrzegaj się. 11. Wiedząc, że człowiek taki jest przewrotny i grzeszny, przy czym sam na siebie wydaje wyrok. I widzisz, panie Kędzierski, tutaj jest inna sytuacja. Jest o tym, że łaska pojawia się dla wszystkich, to można sobie przeczytać cały drugi i trzeci rozdział i w trzecim rozdziale święty Paweł pisze o sekciarzach takich jak pan i cały protestantyzm, którzy sami na siebie wydają wyrok. Czyli w Rzymian mamy tych, którzy przyjmują wiarę, przyjmują tą łaskę usprawiedliwiającą, a święty Paweł do Tytusa pisze o sekciarzach, którzy ściągają na siebie karę. A więc poniosą karę za co?
Za to, że Bóg ich przeznaczył na karę, czy za to, że są nieposłuszni prawdzie? No właśnie, i tutaj leży herezja o niewolnej woli człowieka. I teraz drugi taki bardzo inteligentny wpis pani Magdaleny, już go nie będziemy czytać, żeby nie przedłużać. Pani Magdalena sobie wymyśliła, że Słowo Boże spożywają z niebiańskiego ołtarza, prawda? Tylko Pani Magdaleno, gdzie to jest napisane, że z niebiańskiego ołtarza spożywamy Słowo Boże? Święty Paweł w liście do Koryntian i list do Hebrajczyków wyraźnie mówi o ołtarzu, z którego się spożywa i z którego nie mogą spożywać ci, którzy nie zostali ochrzczeni. Więc wyglądałoby na to, że Słowo Boże jest tylko dla tych, co są ochrzczeni, tak? No nie, Słowo Boże jest dla wszystkich, jest dla pogan ku ich nawróceniu. Natomiast z ołtarza spożywamy ciało Chrystusa, które jest tylko dla ochrzczonych. Ciało Chrystusa nie jest dla wszystkich, nie jest dla pogan, ale jest tylko dla wierzących, więc wymyślasz sobie, pani Magdaleno, w swoich fantazjach protestanckich bajki, które nie są biblijne, bo Słowo Boże nie mówi o niebiańskim ołtarzu, z którego spożywa się Słowo. Tak, apostołowie nie piszą o Słowie Bożym, że mogą je spożywać tylko ochrzczeni, tak, ale piszą o ołtarzu, z którego spożywają tylko ochrzczeni. Wiemy z Ewangelii i z listów świętego Pawła do Koryntian, że chodzi o chleb, który jest ciałem, który ma udział w ciele Chrystusa, o winie, który ma udział w krwi Chrystusa, prawda? I o spożywaniu ciała i piciu krwi pańskiej. I to jest tylko dla wierzących, tylko dla ochrzczonych, a nie dla pogan. Więc takie pani fanaberie, fantasmagorie i fantazje, pani Magdaleno, no są po prostu dobitnym pokazem na to, że protestantyzm jest bezbronny i jak nie wie co powiedzieć, to po prostu fantazjuje sobie o jakichś niebiańskich ołtarzach i o Słowie Bożym z niebiańskich ołtarzy. Proszę mi pokazać wersety biblijnie, gdzie apostołowie uczą o niebiańskim ołtarzu, z którego spożywa się Słowo Boże. I trzeba zaznaczyć, że to Słowo Boże jest do spożywania tylko przez wierzących. Tak, bo w liście do Hebrajczyków jest napisane, że nie mogą spożywać z niego ci, co nie są ochrzczeni, i święty Paweł też pisze, że nie mogą spożywać z niego poganie. Więc takie są to fantasmagorie i fantazje protestanckie, które kompletnie są oderwane od Słowa Bożego. Pozdrawiam.